Cześć, siema, witajcie na moim kanale, oczywiście standardowo. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj robimy PKGj, bo widziałem, że część z Was ma trochę problem jednak z instalacją z PKGj. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak go zainstalować, skąd go pobrać i jakie gry tutaj wrzucać. Dajcie mi tylko znać w komentarzach, czy będzie fajną opcją, jeżeli zrobię jakąś taką topkę, na przykład top 10 gier na PS Vita albo na PSP, bo planuję coś takiego tutaj zrobić, tak troszkę, żeby nie popaść w rutynę. No dobra, no co, no mówię, co dzisiaj PKGj. Dzisiaj będziemy go instalować. Od razu Wam pokażę moją nową stronę. Strona już jest na płatnym serwerze, także już nie będzie problemu ze ściąganiem, ani problemu z transferem. Także tyle słowem wstępu, przechodzimy dalej do działania. Oczywiście na samym, o, ja sobie tu Vita już odłożę. Na samym początku musicie sobie pobrać PKGj z internetu. Adres strony mojej to będzie psvita, kiedyś było cba.pl, teraz będzie .eu. No i jak widzicie, no nie ma już tej reklamy tutaj na górze, bo to już jest płatny serwer. Od razu sobie przechodzimy do download. Szukamy sobie PKGj i sobie go pobieramy. Ja jestem jeszcze w trakcie przenoszenia tego wszystkiego, także może to na razie nie działać, także ja sobie poszukam go na internecie. Wbiję sobie w Google oczywiście PKGj. Cyk, wklej. Ściągniemy sobie z GitHuba. <clears throat> Dajemy sobie tutaj pobierz. Znaczy klikamy w nazwę akurat tego. A u mnie na razie serwer jest wyłączony ze względu na te przenosiny. Dobra, jeżeli już pobraliśmy sobie ten PKGj, on jest w formacie oczywiście VPK, czyli standardowe pliki dla PS Vity. Więc teraz tak, na Vicie, ja może Wam tutaj poszerzę. O, na Vicie przechodzimy sobie do Vita Shell. Ja sobie zrobię to oczywiście przez Wi-Fi. Nie wiem, czy to będzie. Dobra, jest. Ustawiamy sobie, wciskamy start. Adres widzę, że mi się nie zmienił. Dobra, jeszcze raz sobie to pomniejszę. Ok. Teraz tak, otwieramy sobie nowe okno. Wpisujemy sobie FTP. Ja tutaj chyba już się dzisiaj łączyłem. To było 1, 7, ale chyba nie ma. Dobra, to wpisuję ręcznie. 192, oczywiście slash slash.
192, 168.1.7, 1337 port. OK. No i oczywiście standardowo do UX0 <clears throat> PKGj sobie do tego folderu kopiujemy. OK, to już zamykamy. Przechodzimy teraz do Vity. Oczywiście jeszcze raz to powiększę. Dobra, już jesteśmy przy Vicie. No i teraz to kółeczko anulujemy sobie. Przechodzimy sobie na Vicie do UX0, że to jeszcze bliżej dam. I w tym folderze oczywiście powinno być nasze PKGj, więc rozpoczynamy instalację. Tak jak zwykle miało to miejsce. To jest mała aplikacja, ona się szybko instaluje. Nawet myślę, że bez cięcia to zrobimy. No to ogólnie z PKGj to nie ma problemu. Jeszcze Wam pokażę oczywiście, jak zainstalować wtyczkę NoNpDrm, żebyście mogli pobierać w ogóle jakiekolwiek aplikacje albo gry. Dobra, PKGj mamy już na Live Arenie, więc go sobie odpalamy. Oczywiście wyskoczy komunikat, że wtyczka jest niezainstalowana. No font. Dajemy na razie OK. Jak widzicie, nie ma tu nic. Po pierwszej instalacji, znaczy takiej świeżej instalacji, musicie sobie oczywiście bazę danych odświeżyć. Klikając trójkąt, schodzicie sobie na dół na pozycję refresh i klikacie sobie X-em. To się nam szybko odświeża. Oczywiście do tego procesu potrzebujecie mieć internet w konsoli. Musicie mieć włączony Wi-Fi. Jest to mus, ponieważ no to wiadomo, wszystko idzie z internetu. No i jak to się Wam odświeży, to już wtedy możecie przechodzić do instalacji NoNpDrm, tak żeby można było ominąć zabezpieczenia DRM, żebyście mogli w ogóle sobie jakiekolwiek gry ściągać. Dobra, mi tam wyskoczył jakiś taki mały błąd, ale to już nieistotne. Wychodzimy sobie z PKGj. Oczywiście zakładam, że każdy autoplugin już ma, więc przechodzimy sobie do autopluginu. Jeżeli ktoś nie ma, to instaluje go się tak samo, nic się nie zmienia. Oczywiście ściągacie sobie autoplugin z internetu, wrzucacie na Vita, na kartę pamięci, instalujecie z karty pamięci, wtedy on będzie w Live Arenie. Przechodzimy do autopluginu i musimy znaleźć taki plugin, to się nazywa NoNpDrm. On będzie w pluginach dla Vity.
Musimy przejść aż do N. Jest naprawdę już dość dużo tych pluginów. No jak widzicie, mamy tutaj oficjalny plugin od użytkownika Official Flow. Jeden nieoficjalny. Ja z własnego doświadczenia polecam ściągać jednak ten oficjalny. Dzięki temu będzie w 100% pewne, że on tutaj będzie. Nawet możemy sobie zobaczyć, czy on się zainstalował. Jest, NoNpDrm. Także z tego już sobie oczywiście wychodzimy. Vita zostanie uruchomiona ponownie. Czekamy, aż się uruchomi i po ponownym uruchomieniu już możecie gry ściągać. Dobra, super. Vita nam się już uruchomiła. Ja jestem też również zadowolony, że była aktualizacja do OBS-a, bo widzę, że coraz mniej się już zacina. Słuchajcie, te zacięcia, jeżeli chodzi o kamerę, no to niestety ja to wszystko robię przez Wi-Fi. No kupiłem kartę dźwiękową najpierw i jeszcze będę czekał, aż jakąś kamerę sobie kupię. Znaczy będę czekał, no będę patrzył, jaka tam będzie do kupienia. Dobra, <clears throat> przechodzimy do PKGj. Aha, oczywiście na sam początek no, musimy odpalić h-encore. Ja tu mam akurat h-encore ten pierwszy. On się nam tutaj nie wyłącza, a on pod 3.65 działa, także ja sobie go na razie trzymam, nie będę przechodził na razie na h-encore 2, a nie widzę takiej potrzeby nawet, żeby przechodzić. Dobra, więc teraz sobie przechodzimy do PKGj. Zobaczymy, czy tam w ogóle już są jakieś aplikacje. No jak widzicie, są. Ja na samym początku sobie znajdę, strasznie mi się zacina kamera. Może posortujemy sobie po... Nie wiem, czy to się tak robiło. Tak. Ok. Posortujemy sobie, żeby złapać jakąś najmniejszą możliwą aplikację, żeby nie trwało to nie wiadomo ile. Dobra, zobaczymy, czy ten tutaj się ściągnie. Powinien. Jak widzicie, wyskoczyła informacja, że kontynuuję już tutaj w Live Arenie. Jest instalowanie. Super, no i jak widzicie, no jedna aplikacja jest, tak samo możecie zrobić na przykład z innymi grami. Wszystko tutaj, co macie, to oczywiście się nam ściągnie. Nawet spróbujemy jeszcze chyba pobrać Skype'a.
Tak tylko, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok. Ogólnie rzecz biorąc, chodzi tutaj tylko o ten plugin NoNpDrm, ponieważ te gry i aplikacje są zabezpieczone takim szyfrowaniem DRM. Pobieranie ukończone, jak widzimy, instalacja już się rozpoczęła, także wszystko jest ok. Także żeby go ominąć, potrzebujemy tego pluginu. Nie ma innego wyjścia. Dobra, słuchajcie, no wszystko działa, wszystko gra. Myślę, że nie będzie już więcej problemów. Tak jak mówiłem na samym początku, dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie taką top 10, albo nie wiem, no top 5, top 15, to zależy jak chcecie. Tych gier na PS Vita, ewentualnie na PSP, no bo wiadomo, Vita też emuluje, chyba że chcecie jakiś film odnośnie emulacji. Zastanawiam się nad emulacją na przykład GBA, czyli Game Boy Adventure. Wszystko dajcie mi znać w komentarzach. Oczywiście ja Was zachęcam do pisania na Facebooku. Również możecie tutaj pisać pod tym filmem w komentarzach. Facebooka oczywiście mam, wszystko jest w opisie. Strona zmieniona również będzie w opisie. Musicie mi dać jeszcze chwilę, zanim to się wszystko pogarnie. Dobra, ja dzisiaj dziękuję Wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się. Hej, do następnego.